Cześć, dzień dobry, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Mamy poranek, a ja właśnie zerwałem się z łóżka. Skrzynka oczywiście pełna, a na tej skrzynce świeżutkie dokumenty. Okazuje się, że prezydent podpisał i Filipiny są od teraz otwarte dla wszystkich, także prawdopodobnie jako pierwszy polski youtuber mówię wam o tym. Jeżeli nie, poprawcie mnie, jeżeli ktoś to zrobił pierwszy, brawo ty, jeżeli nie, no to jestem pierwszą linią informacji. Dokumenty znajdziecie na moim Facebooku Danvield na Filipinach, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, jak wygląda to rozporządzenie, które obowiązuje od teraz, czyli nie musicie czekać do przyszłego roku, od teraz na Filipiny wlatują wszyscy. Filipiny są otwarte dla wszystkich, niezależnie jaki masz status przyjęcia preparatu i wytłumaczę Wam, jak to wygląda. Jeżeli nie przyjęliście preparatu lub tylko częściowo, czyli na przykład pierwszą dawkę z zestawu dwudawkowego, no to w tym momencie nie obowiązuje Was kwarantanna, a jedyne co musicie zrobić, to przed wylotem na 24 godziny musicie antigen rapid test wykonać, czyli test antygenowy. No i nie martwcie się, jeżeli wasz lot miałby się przedłużyć lub będziecie mieć jakieś opóźnienie i zostajecie na lotnisku. Jeżeli nie opuszczacie tego lotniska, to to dalej będzie dla was ważne i będzie was chroniło. Jeżeli zdarzyłoby się wam, że no niestety musicie opuścić lotnisko z różnych powodów lub nie wykonaliście tego testu, spóźniliście się i tak dalej, to taki test zostanie wykonany po przylocie na Filipiny. Z tym, że pamiętajcie, jeżeli zdarzyłoby się wam, że ten test wyszedłby pozytywny, no to w tym momencie trafilibyście na kwarantannę. I teraz co jest ciekawe, w zależności od tego, czy jesteście obcokrajowcem, czy macie tu jakieś miejsce zamieszkania, może to być również kwarantanna domowa, niekoniecznie hotel. I teraz kwestia jeszcze najważniejsza, nie słuchajcie pierdu, bo był taki czas, że ja się spierałem z ludźmi o ważność certyfikatu i nawet udowadniałem, wysyłając do biura kwarantanny zapytanie na ten temat i oczywiście Filipińczycy robili rybkę, jaka ważność certyfikatu, i ktoś mi pisał, że no skoro prawo jazdy potrafi mieć ważność, to również certyfikat na Filipinach też. Nie, jest to sprawdzona informacja i nawet jeżeli się zaszczepiliście w roku 2020 na początku, jesteście w pełni zaszczepieni, czyli jest to na przykład Johnson albo Janssen, czyli jednodawkowy preparat, lub na przykład Pfizer dwie dawki, to dalej jesteście zaszczepieni. To nie jest ważne kiedy, także jesteście zaszczepieni. Kwestia jest jeszcze ważna, nie obowiązują żadne boostery, Filipiny się o to nie pytają, także teraz po prostu jeżeli jesteście niezaszczepieni, nie w pełni zaszczepieni, przylatujecie, robiąc sobie test antygenowy 24 godziny przed i musicie pamiętać, że ten test ma być laboratoryjnym testem, wydrukowanym, Nie liczcie na Wi-Fi na lotnisku, bo może być różnie i nie udowodnicie na przykład swojego statusu. No i to też może w pewien sposób Wam pokomplikować sytuację, bo wtedy Was po prostu wezmą na test. No i jeżeli test by wyszedł pozytywny, no to macie kwarantannę. Także na chwilę obecną uważam, że bardzo się to rozluźniło. No niestety pewne rzeczy zostają i tak jak mówię, ten eARRIVAL Card zamiast One Health Pass obowiązuje, więc musicie się bezwzględnie zarejestrować na 24 godziny przed przylotem. No i musicie okazać ten kod na lotnisku i później jesteście wolni. Robicie na Filipinach co chcecie i tak jak mówiłem, do 6 miesięcy na Filipinach nie obowiązuje Was Exit Clearance Certificate, żaden podatek wyjazdowy, także możecie się w pełni cieszyć. Jeżeli podróżujecie z dziećmi, no to dzieci również, jeżeli okazałoby się, że wy jesteście niezaszczepieni, to dzieci również obowiązuje ta sama procedura. Także tak to wygląda teraz w uproszczeniu i tak jak mówię, jeżeli interesują Was oryginalne dokumenty, wejdźcie na mojego Facebooka Danvield na Filipinach, no i możecie sobie zajrzeć. Także od teraz, to jest najważniejsze, od teraz Filipiny są otwarte, możecie się już pakować, nie musicie się przejmować. Jeszcze na koniec Wam powiem jeszcze jedną rzecz. Filipiny zrezygnowały z obowiązku noszenia masek na zewnątrz i wewnątrz, także to również się zmieniło. Ja wiem, że na Filipinach to zawsze jest tak, że wiele osób jest niedoczytanych, niedoinformowanych i w wielu sklepach gdzieś tam Was mogą zaczepiać o to. Musicie po prostu twardo, jeżeli chcecie, drukujcie dokumenty, pokazujcie im, edukujcie, żeby po prostu wiedzieli, bo to czasami jest tak, że już jest pół roku po czymś, a oni dalej, że tak powiem, brną gdzieś tam swoje regulacje albo w to, w czym tkwią. Także mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli się Wam podoba mój content, lajkujcie. Niech ta wiadomość idzie dalej w świat. No i co? Zapraszam, widzimy się na Filipinach. Przylatujcie. Cześć!